Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym poruszyć kwestię tego, dlaczego on czy ona może tyle jeść, na dodatek nie je czysto i jest taką szczupłą osobą, ma taką szczupłą sylwetkę, a kiedy ja pozwolę sobie na jakiegoś batona, czy pozwolę sobie na jakiegoś fast fooda, to od razu odkłada mi się to w postaci tkanki tłuszczowej. Dlaczego nie mogę mieć takiej sylwetki jak ta osoba właśnie, jakaś tam koleżanka czy kolega, dlaczego tak się dzieje? Nie mówię, że wszyscy mamy pretensje o takie rzeczy, natomiast ja kiedyś, kiedy byłam, moja figura była obfitsza niż w tej chwili, miałam nadwagę, potrafiłam mieć pretensje do całego świata właśnie odnośnie tego, jak ta moja figura wygląda i zazdrościłam takim osobom, które mogą jeść wszystko i właśnie nie odkłada im się to w żaden sposób. Przedstawię Wam tutaj historię z życia wzięte. Pierwsza historia, o jakiej chciałabym Wam opowiedzieć, jest to historia mojej koleżanki. Byłyśmy takimi nierozłącznymi przyjaciółkami, nazwijmy tą moją przyjaciółkę Kasią. Nie jest to oczywiście imię prawdziwe, ale niech będzie, że była to Kasia. Spędzałyśmy naprawdę wiele czasu ze sobą. Często też u siebie nocowałyśmy, pomieszkiwałyśmy, tak jak gdyby u siebie, więc naprawdę dużo czasu ze sobą spędzałyśmy i zawsze jeśli jedna coś jadła, to ta druga też jadła właśnie to samo. Był to okres, kiedy ja nie zwracałam zbytnio uwagi na to, co właśnie jem. Miałam lekką nadwagę. Bywało tak, że po lekcjach wybierałyśmy się do jakiegoś supermarketu, kupowałyśmy sobie jakąś paczkę chipsów, e, tabliczkę czekolady, oczywiście każda dla siebie. E, I jadłyśmy to po prostu, spożywałyśmy to. E, kiedy nocowałyśmy u siebie, kiedy pomieszkiwałyśmy u siebie, to też zawsze jadłyśmy to samo w jednakowych porcjach. Zawsze po prostu nie było różnicy między tym, co jadła jedna, a co jedna druga. Tyle, że Kasia była taka jak ten paluszek, a Ania była taka jak, te, jak ten paluszek. Czyli po prostu Kasia miała figurę świetną, do tego była śliczną dziewczyną, więc zawsze jej zazdrościłam. No a ja niestety ta moja figura pozostawała, pozostawiała wiele do życzenia. Jeszcze tutaj muszę chyba wspomnieć, że ta moja Kasia wcale nie była jakąś strasznie aktywną osobą. Wręcz przeciwnie, lubiła dużo czasu poświęcać komputerowi, surfowaniu po internecie, graniu w różne gry. Tak więc skąd to się bierze, dlaczego ona mogła jeść wszystko i miała świetną sylwetkę? Um, oczywiście chodzi tutaj o kwestię metabolizmu. Po prostu jej metabolizm był mega, mega szybki. Mogła naprawdę pozwolić sobie na jedzenie, co tylko sobie wymarzyła, a mój metabolizm był wolny. Zawsze, kiedy między nami wynikały jakieś tam drobne kłótnie, to Kasia wypominała mi to, że jestem przy kości, mówiła, że jestem grubiutka, a ja wtedy podśmiewałam się, że zobaczysz, jak to będzie za kilka lat, zobaczysz, że to i dla ciebie się skończy i ty też nabierzesz trochę kształtów. No i muszę Wam powiedzieć, że w chwili obecnej ta moja Kasia, teraz już się nie kumplujemy, Ale mam okazję czasami ją widywać. No i ta moja Kasia jest o jakieś, nie wiem, piętnaście dwadzieścia kilogramów cięższa, a Ania stała się o jakieś piętnaście kilogramów lżejsza. Tak więc zamieniłyśmy się tak jak gdyby tymi rolami. Ten jej szybki metabolizm kiedyś się jednak skończył. To dobre się skończyło. No i Kasia tych kilogramów nabrała. Absolutnie tutaj się z niej nie podśmiewam, tylko chcę Wam po prostu, dałam Wam taki przykład tego, że, że to wszystko może się odwrócić i wcale takim osobom nie trzeba zazdrościć. Kolejny przykład jest to przykład osoby, z którą mieszkałam. Nie będę mówiła, o kogo mi tu chodzi, ale chodzi mi tutaj o pewnego chłopaka, który całe życie po prostu od dzieciństwa był mega, mega chudy. Aż taki przerażająco chudy. Co by nie zjadł, nic po prostu nie było w stanie odłożyć mu się w postaci tkanki tłuszczowej. A jadł naprawdę bardzo, bardzo dużo. Przebywałam z nim całe dnie, tak więc wiem, że jadł sporo. Później zainteresował się troszeczkę tematami siłowni, próbował trochę przypakować, nabrać trochę masy, kupował sobie różne gainery, różne odżywki i naprawdę nic, nic nie dawało rady. Nadal był chudy. Gdzieś tam trochę tych mięśni zaczęło mu rosnąć, ale to też nie było szału jak na to, co on ze sobą robił. E, także znowu mamy do czynienia z szybkim metabolizmem. W tej chwili e, ten chłopak, e, powiedzmy, że minęło od tego okresu, kiedy był chudy, jakieś e, siedem lat. W tej chwili ten chłopak e, jest dość przy kości. E, Nie ćwiczy, dał już sobie spokój z tymi ćwiczeniami. E, Czyli widzicie, że tutaj znowu mamy do czynienia po prostu z szybkim metabolizmem, który e, wraz z wiekiem, wraz, wraz z czasem po prostu się skończył. Po prostu ten metabolizm się spowolnił, organizm nie jest już taki jak za tych młodych lat. W tej chwili ten chłopak ma około trzydziestki, no i, i jest troszeczkę przy kości. Ostatni przykład z życia wzięty, z mojego życia wzięty, jaki chcę Wam przytoczyć, jest to przykład pewnej kobiety, którą obserwowałam przez jakiś czas. Zawsze też właśnie zdawało mi się, że ona je tak dużo, a w ogóle nie tyje i zazdrościłam jej tego właśnie, że może sobie tak robić. Ale nie przebywałam z tą kobietą cały czas, nie zwracałam cały czas uwagi na jej posiłki, ale kiedy zaczęłam się temu przyglądać, zobaczyłam, że rzeczywiście je duże porcje, ale to nie jest tak jak u mnie, że ja na przykład jem po cztery pięć posiłków dziennie. Ona jadła śniadanie, ewentualnie coś tam jadła po południu albo nie jadła tego czegoś po południu i jadła coś powiedzmy w rodzaju kolacji, czyli to były jakieś trzy obfite posiłki.
I jeżeli tak podliczyć by jej te kalorie, które ona spożywała w ciągu dnia, czasami to były nawet tylko dwa posiłki, śniadanie na, na przykład pomijała, właśnie wzięłam ją pod takie obserwacje. Jeżeli policzyć by te kalorie, które ona właśnie spożywała w ciągu dnia, to czasami wychodziło po tysiąc trzysta kilokalorii, czasami wychodziło, że zjadała tysiąc pięćset kilokalorii, więc to naprawdę nie były duże ilości. I na dodatek to jedzenie, które jadła, pozostawiało wiele do życzenia i w związku z tym jej sylwetka pozostawała, pozostawiała wiele do życzenia. Jadła dużo tłuszczu, jadła dużo rzeczy przetworzonych i w związku z tym może i była szczupła, jest szczupła, ale to jej ciało najlepszej jakości nie jest. Do czego tutaj dążę? Dążę tutaj do tego, żebyśmy przestali zwracać uwagę na to, co kto robi ze sobą, jak się odżywia, jaki tryb życia prowadzi, jak wygląda jego sylwetka. Żebyśmy przestali zazdrościć wszystkim wokoło, którzy mają te sylwetki lepsze od naszych. Po prostu trzeba się wziąć do roboty, e, wziąć pod uwagę to, jak pracuje nasz organizm, jaki jest nasz metabolizm, a przestać właśnie sugerować się innymi i tym, co robią inni, bo to naprawdę może się okazać nie być takie kolorowe, jak nam się z daleka wydaje. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba, że komuś do czegoś może się przyda. Może Wy też macie właśnie takie jakieś historie z życia wzięte, e, które można by pod tym filmikiem właśnie przytoczyć. I jeśli tak, to bardzo chętnie poczytam właśnie Wasze komentarze odnośnie tego tematu. Trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!